Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Miała być już wiosna, ale coś znowu przyszło ochłodzenie. Jestem dzisiaj taka zmarznięta, że aż po prostu ubrałam sobie ciepłą bluzę, żeby mi tutaj było milej. A dzisiaj chciałabym Wam trochę opowiedzieć o moich problemach ze skórą, z cerą, e, które ciągną się, no słuchajcie, już na pewno ponad cztery lata, cztery i pół roku albo i więcej. Także jest to kawał <laughs> czasu. I to nie jest tak, że po prostu nic przez ten czas nie robiłam. Moja właśnie pielęgnacja, e, chodzenie do dermatologów czy do kosmetologów oczywiście miało miejsce z różnym skutkiem, o czym Wam chcę również powiedzieć. E, I na końcu Wam pokażę mm, moją pielęgnację, którą stosuję już od jakiegoś czasu, plus e, tą, którą odrobinę zmieniłam chwilę temu. E, także podzielę się z Wami tym, czego się nauczyłam, bo na pewno nauczyłam się tego, że nikt nie zna swojej cery i tego, co nam odpowiada lepiej niż my. E, a słuchajcie, zaczęło się właśnie mniej więcej cztery i pół roku temu, kiedy ani jeszcze nie byłam w żadnej ciąży, ani nie karmiłam, nic się takiego nie działo. Pierwsze co zaczęłam czuć na mojej skórze, na policzkach, jak uda mi się znaleźć, to powstawiam Wam tutaj jakieś zdjęcia, zdjęcie, nie wiem, czy coś tam jeszcze mam z tego okresu. Natomiast moja skóra przypominała trochę, jak dobrze pamiętam, taką spierzchniętą łuskę ryby. Nie wiem, po prostu była bardzo taka szorstka, piekąca, sucha. Ewidentnie taki a, piekący stan zapalny. Wtedy ja kompletnie nie znałam się na żadnej pielęgnacji. Wiadomo, na takich podstawach jak tonik, żel do mycia, yy, krem, zawsze takie trzy podstawowe rzeczy yy, używałam całe swoje życie bodajże, ale na pewno robiłam coś źle, yy, to znaczy podejrzewam. W każdym razie wtedy właśnie to wszystko się zaczęło. Nie znając się kompletnie na pielęgnacji, na tym właściwie co powinnam zrobić, zaczęłam używać chyba kremów z mocznikiem, z tego co dobrze pamiętam z apteki, bo też nie sądziłam, że to jest coś poważnego. Trochę było lepiej, trochę mi um, to pomogło, ale w niedługim czasie później zaszłam w ciążę. No i wiecie lub nie wiecie, z lekarzami, dermatologami i z innymi rzeczami jest tak, że zazwyczaj to hormony, w ciąży i tak nie można żadnych kremów, sterydów, e, nic, najlepiej w ogóle, wiecie, używać tylko kosmetyki dla bobasów i w sumie tak było, że skończyłam używając kosmetyki dla właśnie małych bobasków, niemowląt, e, bo po prostu moja skóra była w naprawdę kiepskim stanie i tu nie chodzi właśnie o pryszcze, o żadne takie rzeczy, tylko o mm, to zaczerwienienie, pieczenie. Wszystko mnie bolało, wszystko mnie piekło. Przestałam się kompletnie malować raz na jakiś czas, jak tutaj Wam coś nagrywałam, chciałam, wiecie, poczuć się też lepiej ze swoją skórą, to się pomalowałam, ale na pewno pamiętacie okresy, gdzie nagrywałam bez makijażu, bo często też nagrywam bez... Mm, podkładu, bo do dzisiaj mam z tym trochę kłopot, więc, e, e, więc moja skóra była ewidentnie czerwona. No, ale wybrałam się do, do kosmetologa wtedy, do dermatologa też, ale jak mówię, dermatolog stwierdził, że w ciąży to e, nic nie zrobimy, poza tym moja skóra jest w bardzo dobrym stanie. E, a kosmetolog zapisał mnie na serię różnych zabiegów. No i faktycznie był taki moment, gdzie tą różnicę widziałam, bo chodziłam tam mniej więcej dwa razy w miesiącu, więc tak co dwa tygodnie robiłyśmy jakiś tam rytuał, nie powtórzę Wam co, ale coś tam mi pani kosmetolog robiła, miałam badanie mm, skóry takie wewnątrz, e, kamerą, coś takiego, e, więc analizy skóry to się chyba nazywa kamerą, więc miałam nadzieję, że jestem w naprawdę dobrych rękach. Przyniosłam pani też wszystkie moje kosmetyki, jakie wtedy używałam. Analizowałyśmy składy, opowiadała mi, dlaczego to, co używam, jest dobre, czy coś jest złe. Właściwie z tego, co pamiętam, to nic chyba nie zamieniłyśmy, jedynie wymieniłyśmy tonik. No i tam dowiedziałam się, że na różne ekstrakty roślinne prawdopodobnie mamy alergię, muszę unikać cytrusów, em, jakichś takich różanych zapachów, em, właśnie perfumów, al- alkoholu w składzie i tak dalej, no wiadomo, takich drażniących em, składników. Natomiast to, co przestało mi się podobać z czasem, już tam nie wchodząc w strukturę e, tej firmy i tak dalej, e, ale to, że no i tam, że pani kosmetolog miała coraz mniej czasu na te zabiegi, a one były drogie, bo kosztowało po kilkaset złotych. No ale wiecie, jak macie tą analizę skóry kamerą, powtarzaną co jakiś czas e, i tam wykazało, że moja skóra ma bardzo mocny stan zapalny i tak dalej, i tak dalej, no to miałam poczucie, że jestem w dobrych rękach, ale tak jak te jakieś takie różnice widziałam na początku, tak później miałam wrażenie, że było gorzej, plus czasami przychodziłam na jakiś tam zabieg i wychodziłam do domu, gdzie wieczorem po prostu moja skóra była jak porażona, tak mnie bolało. No i okazało się, że coś tam zawierało zero przecinek czegoś, co generalnie powinno uczulać, no ale moja skóra zareagowała, więc przychodziłam na poprawkę i tak dalej, i tak dalej. Do czego dążę? Do tego, że jak a, idziecie do kosmetologa, przynajmniej z mojego doświadczenia, em, na takie różnego rodzaju zabiegi i właśnie miałam takie poczucie, że okej, ja nie muszę o tym czytać, nie muszę się martwić, jestem pod dobrą opieką. No ale właśnie, wiadomo, że w takich salonach mm, często, gęsto jesteśmy namawiane do kosmetyków, które są polecane przez nie. Na tamten moment płaciłam naprawdę dużo, bo kilkaset złotych za każde spotkanie. Nie miałam funduszy na to, żeby kupować tonik za dwieście trzysta złotych i do dziś uważam, że takiej potrzeby absolutnie nie ma. Oczywiście tonik do wszystkich typu, do każdego typu skóry, który wszystkim pomoże, powinnam go używać, bla bla bla.
E, no i jak mówię, chodziłam do tej pani, słuchajcie, chyba prawie rok, e, i był moment, kiedy stwierdziłam, że to naprawdę nie działa i, i muszę sama zadbać o moją cerę. Zainteresowałam się nieco koreańską pielęgnacją. Może moja dzisiejsza <laughs> pielęgnacja nie jest jeszcze koreańska, chcę się w to wdrożyć, ale na razie jeszcze, wiecie, potrzeba też na to trochę czasu, takiej dojrzałości, czytania i tak dalej. Natomiast to, co wiem, to to, że mam zaburzoną barierę hydrolipidową. To, co wiem, że mi służy, to na przykład em, ceramidy. Powinnam unikać kwasów teraz, jak mam skórę podrażnioną. Em, nie wiem, nawet witaminy C i tak dalej. Dużo czytam, dużo już powiedzmy, że wiem i staram się tą pielęgnację do, do siebie dostosowywać. Natomiast właśnie dlaczego twierdzę i, i tak gdzieś tak głęboko czuję, że zostałam trochę oszukana i zwróćcie na to uwagę, jeśli chodzicie na takie zabiegi, to to, że mimo tego, że te kosmetyki moje zostały przejrzane, tak teraz z tą wiedzą, którą mam teraz, wiem, że mm, połączenie mojej codziennej pielęgnacji, okej, nie szkodzącej mojej skórze, bo wyeliminowałyśmy składniki, które mi przeszkadzały, chodziłam na zabiegi, ale wiecie, jak można iść na zabiegi raz na dwa tygodnie, nawet raz na tydzień, kiedy wy codziennie rano i wieczorem ścieracie sobie skórę, nie zabezpieczacie jej na noc, podrażniacie ją wacikami, myjecie ją w nieodpowiedni sposób, to, to nie będzie działać, to po prostu nie będzie działać. Ja sobie robiłam krzywdę w domu, e, może inaczej, może nie krzywdę, ale nie dbałam odpowiednio o tą skórę w domu, ona w domu nie pracowała, nie była regenerowana, nie miała tej regeneracji, a na zabiegach powiedzmy, że było lepiej, chociaż jak mówię, z czasem czułam, że jest gorzej. E, także czuję się pod tym względem oszukana, wiecie, że miałam kupić te kosmetyki, może one byłyby genialne, ale one nie mają jakichś rewelacyjnych składów. Wystarczy po prostu dobrać pielęgnację, która będzie moją skórę regenerowała w domu. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ sama musiałam się dowiedzieć wielu rzeczy. Także do tej pielęgnacji, do jakiej doszłam jakiś czas temu i o której wiem dzisiaj, a już Wam pokażę. Także ja dzisiaj mam skórę mm, odwodnioną, suchą, bardzo wrażliwą, ale naprawdę ultra wrażliwą, więc jeśli taką macie jak ja, to myślę, że część z tych kosmetyków, chociaż może nie wszystko, ale raczej są to kosmetyki, które absolutnie nie powinny nikogo uczulić, bo mnie, słuchajcie, naprawdę wszystko uczula, podrażnia, może tak, nie uczula, a podrażnia. E, więc dobrałam sobie to, co mi na dzień dzisiejszy pomaga. Jak mówię, chwilę temu trochę rzeczy zmieniłam. E, no ale e, tak, e, no i mam zaburzoną e, tą barierę hydrolipidową, ale moja cera nie była w stanie lepszym, jak chodziłam rok do tego kosmetologa, e, w porównaniu do tego, jak jest teraz. Teraz naprawdę jest o niebo lepiej. Teraz czuję, że też um, są rzeczy, które muszę zmienić e, i też Wam zaraz e, o nich powiem i na pewno e, będzie to też poszukiwanie jakiegoś kremu C C, B B, który nie będzie mnie wysuszał, bo jednak wszystkie kremy są pachnące, coś tam mają w składzie, co mojej cerze po prostu nie odpowiada i z tym mam kłopot, bo chciałabym na co dzień się, wiecie, szybko pomalować, coś sobie użyć, a niestety moja skóra po takich dwóch, trzech dniach makijażu, mam tu na myśli kremu B B, kremu C C, podkładów raczej nie używam, nie mam chyba nawet, już powyrzucałam wszystko, jest mocno podrażniona i wysypana, ale może mi coś poradzicie już Wy. W każdym razie zaczniemy sobie od kosmetyków, które chciałam Wam pokazać, które mi bardzo właśnie służą na ten moment. Pierwszy jest bardzo taki zwyczajny, bo jest to po prostu płyn micelarny, ale to, co robię płynem micelarnym, to tylko i wyłącznie zmazuję makijaż rzęs, tak naprawdę, no powiek rzęs oczu. Więc ja używam tego z Nivea i kojącego, bo on jest bardzo delikatny. Wiem, że są takie dwufazowe, jeszcze takie e, przy okazji nawilżające, więc jak widzicie, ten mi się skończył i dzisiaj sobie właśnie kupię coś innego, ale generalnie bardzo go lubię, on to właśnie do cery wrażliwej, bezzapachowy, więc e, dobrze mi się sprawdza. I teraz e, rzecz, którą robię jako pierwszą, to jest mycie dwuetapowe skóry i cery. E, I przez długi czas używałam takiej zwykłej, e, zwykłej, bo chodzi mi o to, że jest bardzo łatwo dostępna i jest dosyć tania, e, olejki, olejkowej emulsji do demakijażu z mm, A A. Natomiast ja mam z kosmetykami tak, że okej, jeśli mi się coś sprawdza, to fajnie, czekajcie, czy jest ostrość, to jestem zadowolona. Natomiast wiem też, że jeśli ja się będę trzymała jakiegoś kosmetyku mocno przez długi czas, to nie dowiem się, czy jest coś lepszego. To, co używam teraz od jakiegoś czasu, to jest taki nawilżający mm, olejek. E, on jest generalnie do mycia ciała, twarzy, mogą go używać nawet bobasy, e, z cerave. E, także to jest olejek, który naprawdę bardzo dobrze mi służy i od kiedy go używam, zauważyłam, że teraz moja skóra naprawdę jest umyta. On rozpuszcza właśnie podkład, bronzer, róż, co tam macie na swojej cerze, jaki macie makijaż. Jest właśnie taki bardzo kojący, nawilżający, zostawia taką fajną, miękką skórę, nie jest w ogóle ściągnięta, jest właśnie nawilżona, mięciutka, no i przede wszystkim czysta. No ale oprócz tego, że sobie użyję tego olejku, to przechodzę później do płynu. Trochę będzie tutaj cień, bo słuchajcie, ziewam co chwilę, jestem zmęczona. E, używałam też przez długi czas, e, jestem jak widzicie na końcóweczce, płynu myjącego z Veoli i jest to też płyn, który faktycznie jest taki bardzo łagodzący i delikatny. On ma też probiotyki, jest do skóry suchej, wrażliwej, no idealny też do mojej cery, ale jak mówię, dopóki nie użyję czegoś innego, być może lepszego, to nie będę znała innych kosmetyków, więc kończę tutaj ten. Natomiast e, jak myję się przy zlewie, a nie w prysznicu, bo czasami sobie pod prysznicem myję od razu buzię, Co może nie jest dobre, bo właściwie, wiecie, prysznic jest ta para i w ogóle robi się ciepło. Warto się nad tym zastanowić. E, używam teraz też od jakiegoś czasu z basiclab takiej emulsji myjącej. To jest ta biała seria generalnie jest do skóry ultra wrażliwej. E, I naprawdę to jest coś, co bardzo dobrze łagodzi mi tak skórę. Jest po prostu po myciu jest taka... Mm, widać, że dopieszczona. Ona nie jest ściągnięta, nie jest sucha, nie jest podrażniona. Czuć, że to jest dobra pielęgnacja. Tym e, możecie myć twarz, oczy, usta. Możecie to używać do właśnie dwuetapowej pielęgnacji jako kosmetyk drugi bądź pierwszy. Natomiast u mnie pierwszy jest właśnie ten olejek, a później używam tego płynu. Natomiast taką nowością też dla mnie jest to, że z samego rana myję y, tylko tym delikatnym płynem. Nie używam rano oleju, nie trzę tej skóry za mocno, tylko po prostu bardzo delikatnie zmywam e, tą emulsją po prostu te kremy, jakie miałam na noc. Nie robię jakiejś mocnej pielęgnacji, mocnego mycia rano. Później przechodzimy do toniku. Przez jakiś czas, e, przez długi czas używałam tego toniku, bo to był jedyny tonik, który mnie nie podrażniał. Naprawdę wydałam mnóstwo kasy na różne toniki, które by mnie nie podrażniały. Ale też nie czułam, że to jest do końca to, mimo że ta skóra nie była ściągnięta, nie była podrażniona, nie była czerwona. Miałam wrażenie, że mając tak ultra wrażliwą skórę, słuchajcie, nawet mnie podrażnia, czuję, że robi mi taki dyskomfort później, trzenie, potarcie wacikiem. Więc ja na dzisiejszy moment, i już na pewno do tego nie wrócę, zrezygnowałam właśnie z toników i mycia tonikiem buzi i wacikiem. Czy ja się dobrze wysławiam? Wiecie, o co mi chodzi. Zmęczona dzisiaj jestem, niewyspana. Więc kupiłam sobie właśnie z basiclab również z tej serii ultra, do skóry ultra wrażliwej emulsji, emulsyjny primer tonizujący. I to jest coś, co słuchajcie, naprawdę działa. To znaczy działa to, że odstawiłam waciki, jakkolwiek to brzmi, i tonizuję sobie buzię za pomocą psiknięcia. Po prostu sobie spsikuję twarz. O, ja się wam ja sobie tak <laughs> spadam. Moja cera wstaje codziennie o piątej czterdzieści. Ostatnio była szósta, teraz jest piąta czterdzieści. E, a jeszcze pracuję teraz nad ważnym projektem, więc e, no. E, także e, tonizuję sobie buzię i ewentualnie rączkami sobie tak delikatnie wklepuję i zostawiam na chwilę do całkowitego wchłonięcia. E, następnie przechodzę do, mm, do, do, do serum. Serum, które używam na ten moment też już od bardzo długiego czasu, e, mam już nowy, e, otwarty, natomiast <laughs> tutaj jak widzicie właśnie dokończyłam przed chwilą e, to serum. To jest serum z Sorai Skin Boost do właśnie cery, która ma, do skóry, która ma właśnie zaburzoną barierę hydrolipidową. E, bardzo dobrze się sprawdza, fajnie nawilża, ale również szukam czegoś lepszego. Wiem, że Właśnie kosmetyki, które mi pomagają, to są właśnie z lipidami i ceramidami. Tutaj są również humektanty, to jest też dobry składnik dla mojej wrażliwej cery. Dużo czytałam w internecie, szukając sobie jakiegoś fajnego właśnie zamiennika, być może mocniej nawilżającego i takiego kojącego. I znalazłam to serum, natomiast ym, podejrzewam, że tutaj przez kwas hialuronowy, który mimo wszystko powinien być nawilżający, ale na ten moment dla cery, jaką ja mam teraz, to jest dla mnie już za dużo. Także niby ten kosmetyk jest polecany dla skóry wrażliwej. Nawet chyba jak szukałam w filmikach na YouTubie u dziewczyn, które polecały kosmetyki do zaburzonej bariery, no niestety to serum mnie szczypie. Po prostu mnie szczypie, czyli wchodzi jakaś tutaj reakcja, podrażnienie, więc ja na razie go odstawiłam. Nie skreślam go, bo może jak podbuduję tą cerę, to znajdę, to będę mogła do niego wrócić. Natomiast na ten moment cały czas używam tego serum i szukam czegoś lepszego. Po prostu. Jeśli chodzi o kremy na dzień, to jest już mój drugi bądź też trzeci krem z Veoli właśnie na dzień. Jest bardzo lekki, nawilżający, w ogóle nie podrażniający, nie pachnący. Ja sobie jakiś czas tam też kupiłam z, od Ani Lewandowskiej kosmetyki, ale one w ogóle są totalnie out jak dla mnie. Są bardzo mocno perfumowane, bardzo mocno pachną, no i tym samym bardzo wysuszają i podrażniają moją cerę. Więc ten mi się naprawdę super sprawdza, natomiast też już mam gdzieś tam pozapisywane kosmetyki e, inne, dogłębnie nawilżające, które będę chciała używać, ale jak mówię, to jest chyba mój trzeci słoiczek i naprawdę mogę Wam go bardzo mocno polecić. Jeśli chodzi o krem na noc, to używam tej serii z Bielendy. E, intensywnie odżywczy krem na noc z ceramidami. Też już mam e, zamiennik, jaki będę chciała sobie na noc e, za chwilkę e, kupić. E, Natomiast z tej serii kupiłam sobie też tonik, on jest chyba z kwasem mlekowym, no i tutaj już odpada. Mówię Wam o tym dlatego, że właśnie ta seria jest polecana szeroko w internecie dla takiej skóry jak moja. No ale jak widzicie, ja już się z tonikiem na przykład nie polubiłam, już mnie szczypie, podrażnia i tak dalej, i tak dalej. Ale ten krem jak najbardziej proszę zescreenujcie sobie, jeśli potrzebujecie takiego właśnie dogłębnego nawilżenia na noc, ale jak mówię, ja już mam w planach kupić coś jeszcze mocniej nawilżającego, także <laughs> moja wiedza i dobór kosmetyków wciąż się zmienia i mam nadzieję, że na lepsze. Był moment, że moja skóra ma taki lepszy stan i wtedy lubię sobie użyć kwasu hialuronowego, ale to dosłownie kropeleczkę bądź też pół mieszam z tym kremem nawilżającym na noc. Nie robię tego często, raz na jakiś czas, może raz w tygodniu, zależy, mm, zależy w jakim stanie jest moja cera, także tak wygląda ten kwas, którego tutaj mam. Nie przesadzam z ilością, żeby tej skóry nie podrażnić. Jak wiadomo, ona jest w gorszym stanie, to absolutnie tego nie używam.
E, to, co bardzo lubię, to co mnie koi od lat, to woda termalna. Spsikuje twarz, kiedy jest już pomalowana, kiedy jest nakremowana, kiedy jest nakremowana na dzień, na noc, nie na suchą skórę, bo wtedy może wręcz wysuszyć. Bardzo lubię to uczucie takiego nawilżenia i ukojenia. Pamiętam, że jak kiedyś, naprawdę lata temu, pierwszy raz na czerwono, właśnie podrażnioną skórę, użyłam tej wody termalnej, nie akurat tej, to była chyba z Vichy, to normalnie widziałam, jak te czerwone miejsca zanikają, także ja jestem wierna wodzie termalnej i używam naprawdę wiele lat. I bardzo lubię też się z tymi maskami, one są dostępne w Hebe i teraz też chyba w Rossmannie, ale w Hebe są dużo tańsze, bo chyba aż o sześć złotych z tego, co zauważyłam. No ale właśnie weszły niedawno do Rossmanna. To są chyba takie koreańskie bestsellery. Ja przez naprawdę te cztery i pół roku nie mogłam używać absolutnie żadnych masek, bo wszystkie sprawiały, że moja skóra mnie po prostu piekła i też nie wiedziałam, o co chodzi. Niby kupowałam maskę nawilżającą, a wiecie, tutaj było jakieś pieczenie, czerwona skóra, ściągamy takie rzeczy od razu. A ta maska, nawet nie ta z owsem, ta z owsem też trochę taka była dla mnie nie do końca. Ta i chyba jeszcze jaśniej, które miały jaśniejszy kolor niebieski. Teraz nie pamiętam, ale na pewno ta jest dla mnie absolutnym numerem jeden i staram się przynajmniej dwa, trzy razy w miesiącu, czy tam raz w tygodniu maskę sobie użyć, szczególnie teraz, kiedy tą skórę odbudowuję i o nią bardzo dbam. Jak mówię, na, te, na dzień dzisiejszy mam problem z znalezieniem odpowiedniej emulsji, odpowiedniego serum, które by mnie nie podrażniało i nie mam żadnego na wglądzie, więc jeśli macie cerę taką jak ja, ale naprawdę coś niewrażliwą, naprawdę ultra wrażliwą, to możecie mi coś polecić. Poczytam sobie o tym, zobaczę. I kolejną rzeczą, z jaką mam problem, to właśnie używanie jakiegokolwiek kremu B B, jakiegokolwiek kremu C C. Jednak dla własnego komfortu i samopoczucia lubię czasami to użyć. Znalazłam sobie z Erborian ten krem C C taki redukujący czer- zaczerwienienia i faktycznie dla mojej skóry on naprawdę dobrze się sprawdza, bo jest bardzo delikatny, nie jest mocno kryjący, dla mnie jest wystarczający. Wiem, że dużo ludzi używa go jako rzecz pod podkład. Dla mnie, ja mam go dzisiaj. Ja mam go dzisiaj, może nie jest to krycie, wiecie, mocne. Ja nie potrzebuję maski, mocnego podkładu, wystarczy mi taki bardzo leciutki krem C C, on naprawdę jest delikatny i on fajnie koi właśnie te zaczerwienienia. Mogę go używać dzień, dwa, ale jeśli użyję już trzeci, czwarty dzień, no to już mam podrażnioną skórę. Ale i tak jest to jedyny kosmetyk, który mnie po jednym razie nie podrażnia. Był moment, kiedy używałam kremu B B z Paese, ale teraz też już nie bardzo moja cera się z nim lubi, także zostało mi to. I słuchajcie, ostatnią rzeczą, jaką chciałam Wam pokazać, Jest krem i zupełnie nie wiem dlaczego on tak dobrze e, sprawdza się na mojej niby, niby nie trądzikowej, bo na badaniach byłam, że to nie jest trądzik różowaty i tak dalej, niby tylko ta zaburzona bariera i tutaj mamy co prawda kwas, a tu jest chyba e, azelainowy, więc prawdopodobnie z tego co kojarzę dobry dla mojej cery, ale boję się z drugiej strony, czy Czy to nie jest skutek uboczny tego, jak on działa, bo jeśli ja sobie użyję właśnie kremu C C, nie wiem, trzy cztery razy pod rząd dni, moja skóra zaczyna się robić czerwona, e, zaczyna mi ewentualnie coś wyskakiwać, ale nie pryszcze, tylko takie coś jakby wodne, mam wrażenie. Moja skóra piła, wyciągała wodę z tych kosmetyków, e, takich właśnie do malowania, takie mam wrażenie. I jeśli sobie użyję na noc tego kremu, to jest dużo lepiej. Mocniej mnie wysypie bez niego, mocniej będę podrażniona i czerwona, a jak sobie użyję każdego dnia po takim malowaniu tej, tej maści, to jest o wiele, o wiele lepiej. I nie wiem do końca, o co tu chodzi. Nie chcę sobie robić nią krzywdy, ale chyba jest okej, skoro dobrze na mnie działa. Ja używam tej maści miejscowo, tylko na policzki, bo tylko właśnie w tych miejscach mnie podrażnia. Ja ją mam z apteki. Dajcie mi koniecznie znać, jeśli macie jakieś doświadczenia z tą maścią związane i no. I dlaczego tak dobrze na mnie działa. Niby nie mam cery trądzikowej, no ale znowuż jest do skóry z tendencją do przebarwień, więc nie wiem, chcę po prostu poczuć się spokojna, że mogę go używać na co dzień. Po prostu, bo takie mam, wiecie, nie znam się do końca na pielęgnacji, jak mówię. To, co używam, jest na bazie moich prób, błędów e, i te rzeczy, które Wam tutaj pokazałam, o których opowiadałam, naprawdę mogę Wam z czystym sumieniem polecić dla tak mocno wrażliwej skóry jak moja. E, I oczywiście z chęcią poczytam, posłucham, jeśli Wy ma-, macie jakieś doświadczenie w tym temacie. E, I to byłoby wszystko, o czym chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć w tym filmie, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnych, także do zobaczenia, pa pa!